Z tej strony Norek. Witam Was w pierwszym odcinku serii Minecraft Mody. W tym odcinku przedstawię Wam modyfikację MultiPageChest. Wygląda ona tak. A craftuje się ją z czterech diamentów i czterech skrzyń. Nie ma MultiPageChest. MultiPageChest możemy położyć koło siebie, ale i tak ma tą swoją ilość. To tak, MultiPageChest ma pięć stron i razem w tych, tej całej skrzyni może się pomieścić pięćset osiemdziesiąt pięć staków. Dajmy na to kobla. Dajmy na to. Dajmy nawet może tam wsadzić pięćset osiemdziesiąt pięć staków. To bardzo dużo. Według mnie się opłaca czasami, czasami to tą skrzynkę zrobić. No i tyle. Co to może jeszcze o niej fajnego powiedzieć? Zobaczę sobie. Mhm. Okej, to wszystko powiedziałem. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentuj, subskrybuj. No i zachęcam do ściągania modyfikacji MultiPageChest. What? Siema.